Oto dziesięć najszybszych samochodów na świecie pod względem przyspieszenia. Numer dziesięć. Bugatti Chiron. Hipersamochód produkowany pod francuską marką Bugatti od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zastąpił on produkowanego dotąd przez dekadę Veyrona, zyskując w stosunku do niego dłuższe, wyższe i szersze nadwozie, a także większą o sto trzydzieści trzy kilogramy masę. Model otrzymał nazwę na cześć Louisa Chirona, utytułowanego monakijskiego kierowcy. Projekt stylistyczny nadzorowany był przez Achima Anscheidta, łącząc futurystyczne rozwiązania stylistyczne. Charakterystycznymi elementami wyglądu Chirona stały się między innymi agresywnie zarysowane reflektory tworzone przez kwadratowe soczewki, motyw dużych łuków zdobiący nadwozie oraz tak zwana płetwa osi środkowej. Niewielki bagażnik o pojemności czterdziestu czterech litrów został ukryty pod maską. Podobnie jak w przypadku przedstawionego dekadę wcześniej Veyrona, francuska firma za cel obrała wyróżnienie modelu ekstremalnymi osiągami. Do napędu hipersamochodu wykorzystano silnik typu W szesnaście o pojemności ośmiu litrów. Tym razem wygenerował jednak on znacznie większą moc tysiąc pięćset koni mechanicznych przy sześciu tysiącach siedmiuset obrotach na minutę i maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym tysiąc sześćset niutonometrów. Wyposażony w siedmiobiegową automatyczną skrzynię biegów hipersamochód rozwija czterysta sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Cena modelu wyniosła dwanaście milionów, a w momencie premiery francuski producent pozyskał jedną trzecią zamówień z łącznej puli zakładającej zbudowanie pięciuset samochodów. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i pół sekundy. Numer dziewięć. Ferrari S F dziewięćdziesiąt Stradale. Hybrydowy hipersamochód produkowany pod włoską marką Ferrari w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Samochód wyróżnia się między innymi małymi, nisko osadzonymi reflektorami, a także podwójnymi lampami przypominającymi kształtem zaokrąglony prostokąt. Dla zachowania jak najlepszych właściwości aerodynamicznych nadwozie wzbogacono licznymi wlotami powietrza, a przód zyskał szpiczasty kształt. W pierwszej kolejności zadebiutowała odmiana z zamkniętym dachem typu coupe. Z kolei rok po premierze ofertę poszerzył także Roadster. Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider wyróżniło się twardym, chowanym dachem typu hardtop, będąc w momencie premiery w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku najszybszym otwartym drogowym pojazdem na świecie.
Produkcja hipersamochodu rozpoczęła się pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku z ceną wynoszącą sześć milionów złotych. Po niespełna pięciu latach produkcji, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęto jej stopniowe wygaszanie, poczynając od odmiany z zamkniętym dachem, dopiero w drugiej kolejności obejmując wariant Spider. Układ napędowy S F dziewięćdziesiąt tworzą silniki elektryczne i położony centralnie przed tylną osią, zmodernizowany, podwójnie turbodoładowany silnik V osiem o pojemności czterech litrów, rozwijający moc siedmiuset osiemdziesięciu koni mechanicznych i osiemset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Całkowita moc układu napędowego wynosi tysiąc koni mechanicznych. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i cztery dziesiąte sekundy. Numer osiem. Tesla Model S Plaid. To sedan amerykańskiej marki Tesla, oferujący połączenie futurystycznego designu, zaawansowanych technologii i ekstremalnych osiągów. Z zewnątrz auto wyróżnia się smukłą, aerodynamiczną sylwetką, minimalistycznymi liniami i charakterystycznymi klamkami chowającymi się w karoserii. Wnętrze przyciąga uwagę nowoczesnością. Brak tradycyjnych przycisków, ogromny centralny ekran dotykowy i kierownica typu yoke tworzą wyjątkowy klimat. Tesla wyposażyła model w najnowsze systemy autonomicznej jazdy oraz zaawansowaną łączność z internetem. Plaid napędzany jest trzema silnikami elektrycznymi, które generują moc ponad tysiąca koni mechanicznych, zapewniając niesamowitą dynamikę i doskonałe prowadzenie. Bateria oferuje zasięg przekraczający sześćset kilometrów. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie przecinek trzydzieści jeden dziesiątych sekundy. Numer siedem. Dodge Challenger S R T Demon. Prawdziwa bestia na czterech kołach, która została zaprojektowana z myślą o miłośnikach ekstremalnych osiągów. Wyposażony w potężny silnik Hemi V osiem o pojemności sześć przecinek dwa litra, Demon generuje niesamowitą moc siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych w wersji fabrycznej. To auto zostało stworzone, by dominować na torach wyścigowych. Jego maksymalna moc wynosi osiemset czterdzieści koni mechanicznych. Demon jest pierwszym seryjnie produkowanym samochodem zdolnym do jazdy na jednym kole dzięki niesamowitemu momentowi obrotowemu wynoszącemu ponad tysiąc niutonometrów. Inżynierowie Dodge'a zastosowali innowacyjne rozwiązania, takie jak system Transbrake, który umożliwia szybki start, oraz lekkie koła z oponami Drag Radial.
Jego agresywny design z szeroką maską Air Grabber podkreśla sportowy charakter. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i trzy dziesiąte sekundy. Numer sześć. Bugatti Veyron Super Sport. W dwa tysiące dziesiątym roku została przedstawiona specjalna wersja Bugatti Veyrona o nazwie Super Sport, której produkcja została ograniczona do trzydziestu egzemplarzy. Samochód został przeprojektowany pod kątem wyglądu reflektorów oraz maski. Prócz tego zmiany objęły również silnik. Jego moc została zwiększona z tysiąca jednego do tysiąca dwustu koni mechanicznych. We wnętrzu nowego Veyrona wykorzystano w wielu miejscach włókna węglowe, dzięki czemu udało się zmniejszyć masę o trzysta kilogramów. Pierwsze pięć samochodów ze specjalnej edycji zostało skonfigurowanych identycznie jak rekordowy egzemplarz Super Sport. Powstały one pod nazwą World Record Edition. Wersja Super Sport modelu Veyron jest jednym z najszybszych dopuszczonych do ruchu ulicznego samochodów osobowych na świecie. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i dwie dziesiąte sekundy. Numer pięć. Bugatti Bolide. Hipersamochód produkowany pod francuską marką Bugatti od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W przeciwieństwie do dotychczasowych konstrukcji, model Bolide zamiast luksusowo-sportowego stylu zyskał stricte wyczynowy charakter samochodu wyścigowego. Za projekt stylistyczny odpowiedzialny był szef zespołu Nils Scions. Awangardowa stylizacja odznaczyła się dużą ilością rozległych wlotów powietrza, smukłą sylwetką, a także motywem litery X, który wykorzystany został zarówno wobec reflektorów, jak i obszernych lamp tylnych przecinających cały pas tylny. Stylistyka została podyktowana przede wszystkim względami aerodynamicznymi i chęcią uzyskania jak najniższej masy całkowitej. Do napędu Bugatti wykorzystano silnik W szesnaście o pojemności ośmiu litrów. Rozwinął on moc tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych i tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, rozwijając ważące tysiąc dwieście trzydzieści kilogramów hiperauto do prędkości pięciuset kilometrów na godzinę. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku francuska firma oficjalnie potwierdziła plany wyprodukowania bolida w ściśle limitowanej serii ograniczonej do czterdziestu sztuk. Cena każdego z egzemplarzy wyniosła siedemnaście milionów złotych, a dostawy pierwszych bolidów do nabywców zostały wyznaczone na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Hipersamochód nie został dopuszczony do poruszania się po drogach publicznych. Jest to pojazd przeznaczony wyłącznie do jazdy po torach wyścigowych. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i siedemnaście setnych sekundy. Numer cztery.
Czinger dwadzieścia jeden C. Hybrydowy supersamochód klasy średniej, produkowany pod amerykańską marką Czinger od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Światowy debiut pojazdu odbył się podczas wydarzenia w Londynie w dwa tysiące dwudziestym roku. Zaprojektowany przez założyciela Kevina Czingera, samochód utrzymano w typowych dla tej klasy pojazdów proporcjach i detalach. Model wyróżnia się masywnymi, wyraźnie zarysowanymi nadkołami, podłużnymi reflektorami, jednoczęściowymi lampami tylnymi w kształcie paska oraz wąską, aerodynamiczną kabiną pasażerską. To futurystyczny supersamochód z centralnym układem siedzeń, aerodynamiczną sylwetką i ostrymi liniami. Charakterystyczny przód ma wąskie reflektory L E D, drzwi unoszą się do góry, a wyrazisty tył zdobi duży dyfuzor oraz centralny wydech. W momencie premiery producent zapowiedział, że wyprodukuje limitowaną do osiemdziesięciu egzemplarzy serię. Układ napędowy tworzy silnik V osiem o mocy dziewięciuset trzydziestu siedmiu koni mechanicznych oraz dwa silniki elektryczne, które zapewniają łączną moc tysiąca trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Prędkość maksymalna samochodu wynosi czterysta trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi jedna i dziewięć dziesiątych sekundy. Numer trzy. Rimac Nevera. Elektryczny hipersamochód produkowany pod chorwacką marką Rimac od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Projektantem pojazdu jest Adriano Mudri, chorwacki producent elektrycznych supersamochodów. Samochód wyróżnia się aerodynamiczną sylwetką, smukłym nadwoziem i agresywnymi liniami. Charakterystyczny przód wyposażono w wąskie reflektory L E D, drzwi unoszą się do góry, a futurystyczny tył zdobi wyrazisty dyfuzor. Pojazd napędzany jest czterema silnikami elektrycznymi generującymi moc tysiąca dziewięciuset czternastu koni mechanicznych oraz dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Te parametry pozwoliły Neverze ustanowić rekord w wyścigu na ćwierć mili, czyniąc ją najszybszym pojazdem w tej konkurencji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Rimac przedstawił sportową odmianę o nazwie Nevera R. Wersja ta, wyposażona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, powstała w liczbie czterdziestu egzemplarzy. Podstawowa wersja była limitowana do stu pięćdziesięciu sztuk. Cena każdego egzemplarza wynosiła dziewięć milionów złotych. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi jedna i dziewięć dziesiątych sekundy. Numer dwa. Koenigsegg Gemera. To innowacyjny hipersamochód, który redefiniuje pojęcie luksusu i osiągów. Jest to pierwszy model marki zaprojektowany z myślą o czterech pasażerach, oferując wyjątkowe połączenie ekstremalnych osiągów z komfortem i przestronnością wnętrza.
Samochód napędza zaawansowany trzycylindrowy silnik spalinowy o pojemności dwóch litrów, zwany Tiny Friendly Giant, wspierany przez trzy potężne silniki elektryczne. Razem generują niesamowitą moc wynoszącą tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne oraz moment obrotowy dwa i pół tysiąca newtonometrów. Dzięki napędowi na wszystkie koła Gemera zapewnia niezwykłą stabilność i kontrolę, nawet przy ekstremalnych prędkościach. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi jeden przecinek dziewięć sekundy. Numer jeden. Aspark Owl. Elektryczny hipersamochód produkowany pod japońską marką Aspark od dwa tysiące dwudziestego roku. Podczas Frankfurt Motor Show w październiku dwa tysiące siedemnastego roku japońskie przedsiębiorstwo z branży usług inżynieryjnych przedstawiło swój pierwszy elektryczny pojazd drogowy pod postacią przedprodukcyjnego egzemplarza. Model Aspark Owl przyjął proporcje łączące cechy typowe dla supersamochodów oraz pojazdów wyścigowych. Charakteryzuje się szerokim i aerodynamicznym kształtem nadwozia oraz licznymi przetłoczeniami, które pozwalają zoptymalizować opływ powietrza wokół pojazdu. Seryjna odmiana Asparka została przedstawiona dwa lata po premierze prototypu, w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas Dubai Motor Show. Produkcja Aspark Owl odbyła się we współpracy z włoskim partnerem Manifattura Automobili Torino, poczynając od dwa tysiące dwudziestego roku. Producent zapowiedział wytworzenie pięćdziesięciu egzemplarzy modelu Owl, każdy w cenie trzynastu milionów złotych. Oficjalna sprzedaż pojazdu z ograniczeniem do Europy i Ameryki Północnej rozpoczęła się pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Aspark Owl to pojazd elektryczny, którego układ napędowy tworzą dwie baterie litowo-jonowe o pojemności sześćdziesięciu czterech kilowatogodzin, zapewniające zasięg czterystu kilometrów na jednym ładowaniu. Moc napędu wynosi tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych przy maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę wynosi jeden i sześćdziesiąt dziewięć setnych sekundy.